Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a przed wami drugi odcinek z modyfikacji. Prosiliście mnie, żebym dobrał tych modyfikacji kilka i pokazał je w jednym odcinku, więc tak też sobie zrobimy. No więc bez przedłużania lecimy do pierwszej modyfikacji. A zaczniemy od pojazdu RNGTX 6x6. Ten pojazd jest naprawdę niesamowity. Możecie zobaczyć, że obok stoi jego brat, dlatego że mamy trzy wersje do wyboru. Są to dwie wersje 6x6. No i są to właśnie te obie wersje. Tutaj mamy zwykłą, tam dalej stoi wersja druga. Różnią się one tak naprawdę tylko rozłożeniem osi. Tutaj mamy dwie osie z tyłu, jedną z przodu, a tam mamy te osie tak równomiernie. Jeżeli chodzi o więcej, tak naprawdę te pojazdy są dokładnie identyczne. Mamy jeszcze trzecią wersję. No a trzecim z nich jest 8x8 i to już jest ogromna różnica, bo jest to dodatkowa oś. Natomiast poza tym prezentuje się on identycznie do tamtych pojazdów. Możecie go sobie zobaczyć w środku. Jest to oczywiście pojazd opancerzony wojskowy. Jak pisał autor, pracował nad nim od samego początku, każda śrubka i tak dalej jest jego dziełem, więc bardzo fajnie. Mówił, że do wszystkiego przykładał bardzo dużą uwagę. My natomiast lecimy do garażu i zobaczymy sobie modyfikację. Zaczynamy od silnika. Tutaj mamy już moc do masy S. Natomiast lepsze silniki mają moc do masy S+, czy też po prostu jeszcze trwałość A+. Następnie mamy skrzynię, a tutaj mamy dwa ciekawe warianty. Do tego zawieszenie podwyższone i to jeszcze drugie, które moim zdaniem nie różni się dosłownie niczym. Następnie mamy opony i brak opon błotnych, co jest moim zdaniem niesamowitym plusem, bo zazwyczaj modyfikacje mają ich 20 i po prostu są one bardzo opłacalne. Natomiast tutaj mamy tylko terenowe i musimy sobie jakoś radzić, to jest ogromny plus. My oczywiście weźmiemy sobie te drugie. Do tego offline wyciągarka, która będzie działała nam nawet po wyłączeniu silnika, więc nawet gdy się wywalimy, możemy sobie pomóc. Jest ona oczywiście słabsza od większości modeli, no tak jak działa każda wyciągarka, która jest przy wyłączonym silniku. Do tego blokada dyferencjału przełączana, to też jest bardzo fajna sprawa. Możemy założyć również koło zapasowe. Do tego snorkel, który możemy sobie dać na górę. No i rama dodatki, a tutaj mamy bridge frame, do tego przejdziemy sobie potem. Mamy standardową ramę na dwa ładunki, czy też ramę z burtami oraz siodło niskie i wysokie. Dokładnie tak samo wygląda to u tamtych pojazdów, więc nie będę wam tamtych modyfikacji pokazywał. Możecie też sobie zobaczyć wygląd, mamy tutaj błotniki do tyłu, do tego ten fajny przód. No i to, co ja robiłem tam, czyli są to, słuchajcie, antenki, naprawdę bardzo fajnie się bujają i mi się to mega podoba, więc biorę sobie te trzy opcje. Do tego wydech, mamy go oczywiście nisko, ale to raczej nie będzie przeszkadzać. Obręcze tutaj mamy tylko jedne, nie możemy sobie tego modyfikować i na koniec kolor. No a tutaj są tylko trzy opcje, czyli oczywiście kolor podstawowy, kolor jaki był na początku odcinka i ten jeszcze trzeci kolorek, który też jest bardzo fajny. Aby wam dokładnie zaprezentować, jak one sobie radzą, mamy tutaj obydwie wersje, czyli wersję 6x6 i wersję 8x8. Jednak nie jest to jezioro Black Bagger, czy jak to się tam nie czyta. No ale to, co jest dla nas ważne, praktycznie obok samego garażu mamy naprawdę fajny teren, gdzie możemy się trochę pobawić. Pojedziemy tam sobie najpierw jedną wersją, potem drugą, zobaczycie różnicę. To, co jest, słuchajcie, bardzo fajne, bo ja oczywiście tędy już jechałem.
No to nie jest to jakoś super radzący sobie pojazd. Nie jest on taki, że po prostu jedziemy sobie jak chcemy, tylko też ma problemy. No ale zaraz zobaczycie to sobie sami. Na początku ruszamy spokojnie na biegu niskim. Pojedziemy sobie tą rzeczką w dół, dlatego że tutaj ten teren będzie jeszcze gorszy. Widzimy, że radzimy sobie w tym terenie, chociaż ma on małe problemy. Zdarzyło mi się nawet wcześniej tutaj zakopać, więc nie jest to tak, że wjedziemy dosłownie wszędzie. Zobaczcie więc sobie na wersję 8x8. Tutaj oczywiście będzie nieco lepiej, jest to logiczne, mamy jedną oś więcej, która również szuka tej przyczepności w błocie. Zobaczcie, że radzi sobie naprawdę bardzo fajnie. To, co jest też spoko, to właśnie to, że bez problemu go zakopiemy. Nie jest tak, że on wjedzie dosłownie wszędzie, tylko również ma swoje problemy. Pamiętajmy też, że jedziemy na pusto, więc ma takie ułatwienie. Żeby wam pokazać różnicę, mamy ANK w wersji cywilnej, oczywiście z oponami również terenowymi. Zobaczmy, że w tym błocie radzimy sobie bardzo podobnie, co świadczy też, słuchajcie, o tym, że ten pojazd nie jest jakoś super dokokszony, ale to zobaczycie potem. Nie będę jechał do samego końca, widzimy, że bardzo powoli, ale również sobie przejedziemy. Natomiast co to miało pokazać, że tamte pojazdy nie są przesadzone. Są naprawdę fajnie dopasowane i warte uwagi, również mają dwie skręcane osie, jest to oczywiście przednia oraz tylna. Mówimy tutaj o wersji 6x6, natomiast w wersji 8x8 mamy skręcane dwie przednie osie, to też nam naprawdę bardzo pomaga w terenie. No i tak nie jest on jakoś nieprawdopodobnie skrętny, natomiast to i tak wiele pomaga. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą modyfikację, ale druga jest całkowicie z nim związana. Dlatego, że drugą modyfikacją jest RNG Bridge Layer, moi drodzy, i tutaj będziemy mogli budować mosty. Jeżeli macie już te dwa mody, to one się łączą. Musimy sobie kupić Bridge Frame, czyli słuchajcie, ramę na jakby most. No i następnie jedziemy sobie do sklepu z przyczepami, co też warto powiedzieć, tutaj mamy 420 litrów paliwa, w tamtym modelu chyba było 350, coś takiego, więc fajnie, że te zbiorniki są różne, że również oczywiście mamy odłączaną blokadę, bo troszkę to utrudnia. W większości jest to oczywiście blokada załączona na stałe, nieprawdopodobne opony i tak dalej. Tutaj naprawdę jest to fajnie przemyślane, również mamy fajną dyndającą antenkę, bardzo mi się to podoba. No i dobra, teraz jedyne co musimy zrobić, to po prostu sobie ten most kupić. Mamy takie trzy. Pierwszym z nich, słuchajcie, jest zielony, potem jest biały i chyba kolor tan. Dokładnie, mamy również biały, mamy również kolor tan. My kupimy sobie tan, bo pasuje nam aktualnie do chwilowego koloru pojazdu. No i teraz tak, po podłączeniu przyczepy wygląda to w taki sposób. Jedyne co musimy oczywiście zrobić, to sobie teraz wejść w użyj RNG TX Bridge Tan. Możemy sobie oczywiście również rozłożyć takie kotwice, to nam bardzo pomoże, bo jest to oczywiście coś bardzo ciężkiego. No i teraz jedyne co robimy, to trzymając Q oraz A możemy to sobie złożyć. To wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie to sobie w końcu sami, jak zakładamy na siebie ten most już, słuchajcie, cały zabrudzony z błota. No naprawdę coś po prostu pięknego. Nawet jak jest zapakowany, no wygląda to po prostu pięknie. Doceniam takie starania, to jest bardzo fajna rzecz, ale do czego to może służyć, pokażę wam zaraz. Na pewno znacie takie tereny, gdzie nie możecie przejechać, bo na przykład jest zbyt duże błoto, brakuje mostu, Czy też po prostu jest to na przykład łączenie między wyspami i prowadzi przez nie jezioro. No i dokładnie w tym może nam pomóc ta modyfikacja. Jest ona oczywiście dla osób, które nie chcą grać realistycznie, a chcą sobie po prostu jakby pomóc, ułatwić. Więc jedyne, co oczywiście w takiej sytuacji robimy, no to rozkładamy się tutaj, oczywiście wyciągamy sobie znowu kotwicę. No i teraz zrobimy idealnie przeciwnie, czyli po prostu ten most sobie rozkładamy. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i dobra, oczywiście musicie mieć na uwadze to, że ten most musi być na tyle długi, nie zawsze oczywiście damy radę tak zrobić. Tu w tym przypadku musimy sobie jeszcze schować tę kotwicę, bo nie najlepiej nam to wyszło. Teraz to troszkę opadnie. No i musimy sobie ruszyć delikatnie do przodu. Okej, będzie to, słuchajcie, coś takiego. Widzimy, że tam spokojnie dosięga to lądu, więc możemy sobie ten ładunek po prostu odczepić. Klikamy więc sobie odłącz przyczepę, widzimy, że ten most po prostu opada. Ja go trochę słabo postawiłem, bo w tym przypadku wjechalibyśmy w drzewa. Natomiast jak pewnie sami teraz doskonale wiecie, do czego służą mosty, możemy sobie teraz spokojnie pojechać na drugą stronę. No i w taki oto sposób, oszczędzając bardzo dużo czasu, chociaż no może nie w tym, no w tym przypadku również, bo na tą wyspę było ciężko się dostać. Możecie sobie po prostu właśnie zrobić taki most, również oczywiście omijając jeziora, rzeki, czy też nawet ogromne błota, więc ta modyfikacja jest mega fajna. No i to by było chyba na tyle z tej modyfikacji. Są to oczywiście dwie złączone ze sobą modyfikacje, nawet jeżeli nie potrzebujecie mostów, warto sobie zainstalować taką ciężarówkę, bo jest naprawdę fajnie dopasowana. Nie jest ona przesadzona, ma naprawdę fajnie dopasowany silnik, ma naprawdę fajnie dopasowane spalanie i tak dalej, więc to wszystko się naprawdę dobrze łączy. My natomiast lecimy do Kennego C500 Twinsteera 10x10. Jest to taki drugi Twinsteer, którego mamy również w grze, natomiast tutaj jest on nieco bardziej doczesany. No i chyba to naprawdę mocno widać po jego zbiorniku. Mimo tego naprawdę bardzo dużo pozytywnych opinii on o sobie zbiera, co mnie bardzo zdziwiło. Dlatego, że jest to pojazd, który zdecydowanie zbyt bardzo ułatwia grę, natomiast no przez jego bardzo dobre opinie zdecydowałem się go pokazać. Zobaczmy sobie na silniki, a tutaj oczywiście mamy wszystko mocno doczesane. Do tego oczywiście skrzynia, tutaj mamy terenową i wysokozakresową. No i czas na opony błotne. Jak widzicie, opony błotne są bardzo tanie, natomiast są one nieprawdopodobnie dobre, co jest zdecydowanie zbyt opłacalną wersją. No i te opony są, słuchajcie, naprawdę bardzo ciekawe. Mamy oczywiście nasze kule, mamy również kule bardzo duże, które są chyba tutaj. Radzą sobie one doskonale na lodzie oraz w błocie oraz w terenie oraz na trasie, więc no zbyt mocne. Mamy oczywiście również wyciągarkę offline w takim pojeździe, więc no ciekawe, pewnie jest ona bardzo mocna, znając życie. No i na koniec są to dodatki. Z tego co, słuchajcie, czytałem, tam autor ma problem z tym, żeby modyfikować mody, jakie są w grze, bo jest to oczywiście mod pobrany przez SnowRunnera, dlatego w niektórych miejscach mamy po prostu zbugowane rzeczy. Co ciekawe, przez to, że jest długi, możemy wieść naprawdę bardzo wiele, na przykład żurawia i z tyłu zamontować sobie siodło niskie albo wysokie.
Mamy przód transportera kłód, możemy sobie jeszcze coś w tym czasie zamontować, ale to za chwilę. Mamy również, słuchajcie, mały na dwa ładunki i małe burty. Do tego mamy uchwyt na średnie kłody, żurawie załadunkowe w trzech miejscach, tak naprawdę te nie różnią się chyba niczym. Mamy również burtę na cztery ładunki, więc dosłownie tak samo jak u tamtego Twin Steera. Mamy również żurawia, który się niestety buguje w naszej kabinie, no ale możemy sobie dać po prostu go z tyłu, czy też na przykład dać sobie żółtego z przodu. Mamy również big platformę, jest to oczywiście również czteroslotowa wielka platforma czarna. Do tego siodło wysokie, siodło niskie, sleeper, który ma naprawdę fajne części naprawcze i zbiornik paliwa. Do tego możemy zabrać ramę na 3 sloty i bardzo dużo paliwa, czy tak samo części naprawczych, czy też po prostu serwis tank, który ma tego po prostu do piernika. Natomiast możemy go łączyć na przykład właśnie z transporterem kłód, możemy go łączyć na przykład z żurawiem, więc jest to niesamowite, ale możemy zrobić, moi drodzy, takie combo, czyli siodło wysokie albo siodło niskie, do tego serwis tank i do tego żuraw, więc możemy wieść naprawdę ogrom rzeczy. Jak chodzi o modyfikację, no to tutaj dach możemy modyfikować, a widzimy kamerę z tyłu, więc no tak średnio. Zderzak natomiast ma, słuchajcie, trzy wersje, ta jest całkiem spoko. No tutaj niestety również nie widać, co modyfikujemy. Mamy również kilka kolorów, ale zdecydowanie najlepszy jest po prostu albo ten czarny, albo po prostu czerwony standardowy. No i ozdoby, a tutaj żadnych opcji nie mamy. Jak widzicie, prezentuje się on w taki sposób. Wiele o tym modzie nie mogę powiedzieć, bo jest on po prostu zbyt mocny. Nie mogę wam to oczywiście pokazać, możemy sobie cokolwiek do niego dopiąć. Zabrałem siodło wysokie, żeby dopiąć coś naprawdę ciężkiego, czyli na przykład super ciężką naczepę na 8 ładunków. Możemy sobie jechać śniegiem, możemy sobie jechać błotem, a radzimy sobie tutaj naprawdę bardzo dobrze, nawet jedziemy sobie dosłownie tak, jak chcemy. Tutaj nie ma w ogóle żadnego oporu. Jest to zdecydowanie zbyt dobra modyfikacja, ale jak widać naprawdę ma dobre poparcie u ludzi. Co znaczy, że naprawdę wiele osób nie lubi się męczyć i lubi iść na łatwiznę, no ale warto wam takiego moda przedstawić. Jak komuś nie zależy na realizmie ani na tym, żeby się jakoś dobrze pobawić, tylko chce po prostu sobie przejść, no albo się pośmiać ze znajomymi i po prostu wjechać wszędzie, no to ten mod będzie naprawdę bardzo dobry. No ale dobra, my od niego odchodzimy i lecimy dalej. Do następnej modyfikacji będziemy potrzebowali pojazdu z hakiem, czyli pojazdu zwiadowczego. Ta modyfikacja daje dwie naprawdę fajne przyczepy. Pierwszą jest laweta. Laweta, jaką możecie znać normalnie z polskich dróg. Kosztuje ona niecałe 3000, więc naprawdę opłacalnie, plus dodatkowo możemy zapakować na nią dwa ładunki, więc może służyć również jako po prostu dostawa towaru. Druga przyczepa jest po prostu zwykłą przyczepą na dwa ładunki, więc jest ona nieco mniej ciekawa, dlatego zajmiemy się tamtą lawetą. Jedyną oczywiście funkcją lawety jest rozkładanie rampy. Możemy oczywiście również zapakować tutaj pojazdy. No i nie są one wcale takie małe, bo jak widzicie udało mi się zapakować tutaj bez problemu ANK, nawet na tą część rampy. Możemy sobie bez problemu pomóc takiemu pojazdowi. Oczywiście raczej nie ma sensu wozić AC ANK, natomiast no wiadomo, że może się to w wielu przypadkach przydać. No głównie oczywiście w zabieraniu jakichś dostawczaków, gdzie możecie sobie po prostu gdzieś pojechać ze znajomym i po prostu grać bardziej realistycznie. Chociaż mamy już lawety w gierce, no to tutaj możemy wziąć sobie taką normalną lawetę autostradową.
No i czas na ostatniego moda, jakim jest Helion ISV i jest on bardzo przesadzony. Mogę wam to od razu powiedzieć, natomiast jest on po prostu piękny. Jest on oczywiście pojazdem zwiadowczym, ma również haka, więc no do niego byśmy sobie mogli spokojnie zabrać tą lawetę. Idziemy do silnika i widzimy tutaj 8-litrowego dieselka, do tego słuchajcie, moc do masy S+, trwałość S+, no lepiej się nie dało. No i oczywiście zużycie paliwa tylko na jedną kreskę, no raczej nierealne. Następna oczywiście skrzynia, tutaj wybieracie sobie to, co was bardziej interesuje, albo 80 na godzinę i szybka skrzynia, albo ewentualnie taka radząca sobie lepiej w terenie. Do tego opony, a tutaj nawet nie widziałem nigdy tyle opon błotnych. Tutaj są chyba naprawdę wszystkie opony błotne, jakie są tylko w gierce. Mamy naprawdę ogromne wybory. No ale tak to wygląda. Najlepsze chyba są, moi drodzy, te koła, czyli Woodsman, tak mi się wydaje. Możemy sobie oczywiście je zabrać za 9000. Do tego koło zapasowe, które najlepiej sobie zabrać tutaj, bo tutaj będą inne rzeczy. No i oczywiście dodatki paliwowo-naprawcze, których jest naprawdę do piernika, czyli 300 i 20, do tego 150 i 120. No i oczywiście tych sobie już nie możemy zamontować, bo one usuną tamte poprzednie, więc nie ma sensu więcej kombinować. Nie mamy do wyboru koloru, możemy sobie dać tylko ozdobę maski oraz oczywiście figurkę. No i ten Helion tak naprawdę wjedzie dosłownie wszędzie, a żeby wam to pokazać, zabierzemy się na chwilę trochę dalej. Jesteśmy, moi drodzy, na farmie, w takim bardzo podmokłym terenie. Tutaj większość pojazdów się kopała, miała problemy. Zobaczcie, moi drodzy, co oczywiście na to Helion. On tutaj w ogóle nie czuje, że to jest błoto. Możemy sobie spokojnie jechać na automacie największą prędkością i no będziemy sobie jechali jak gdyby nigdy nic. Więc powiem wam, że jest to wręcz trochę nudne, że tak dobrze sobie radzimy i raczej granie takimi pojazdami wielkiego sensu nie ma. Natomiast jeżeli chodzi na przykład tylko o pomaganie sobie, czy też na przykład holowanie pojazdów, może być on naprawdę bardzo fajny. No wiele oczywiście zależy od waszego profilu. Jeżeli chcecie grać realistycznie, no to Helion wam w tym nie pomoże, bo jest po prostu zbyt mocny. No i to by było na tyle modów na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobały. Możecie pisać oczywiście swoje propozycje w komentarzu. Wiem, że pisaliście ostatnio, ja je oczywiście biorę pod uwagę, natomiast no będą one niedługo. Na razie muszę wykorzystać mody, które już pobrałem do odcinka, więc mam ich jeszcze trochę. No a my sobie na tym kończymy. Widzimy się w kolejnym odcinku z modów już za 2 tygodnie w sobotę i w kolejnym odcinku we wtorek o 17:00, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!